Mam na imię Hermes. Jestem boskim posłańcem i opiekunem wędrowców. Już za chwilę zabiorę was w niezwykły rejs. Będzie to podróż przez czas, miejsca i historię.
Sylwka mogłam wziąć.
Popłyniemy w labirynt opowieści, legend i mitów.
On się bał.
Posłuchajcie mojej opowieści, bowiem sami jesteście jej częścią. Będzie to historia o bogach podobnych do was, o herosach i bohaterach, którzy także mieli swoje troski, doznawali porażek, ale i cieszyli się ze zwycięstw. Zapraszam. Na początku był chaos. Chaos to suma sprzeczności, szelesty i szmery połączone w krzyku, mieszającym się z ciszą. Chaos to ogień płonący przez morza, to noc, dzień, światło i ciemność. Chaos to wszystko naraz. Z tego mętliku wyłoniła się ona, Gaja, ziemia. Powstała, lecz była samotna, naga i pusta. Dlatego stworzyła niebo i nadała mu imię Uranos. Jednakże niebo i ziemia istniały oddzielnie, daleko od siebie. Nie mogły się dotknąć, dopóki między nimi nie pojawiło się przedziwne uczucie zwane miłością. Tę siłę utożsamiano z Erosem, przedwiecznym bóstwem, które posiadło moc tak potężną, że nie mogą przed nią uciec ni ludzie, ni bogowie. Dzięki Erosowi ziemia połączyła się z niebem i nastał złoty wiek. Czas, który nie znał pracy, starości i śmierci. Czas, który trwałby, gdyby nie to, że wszystko ma swój kres. Uranos był ojcem wielu pięknych tytanów, jednak ziemia rodziła nie tylko to, co ładne i dobre. Gaja wydała na świat olbrzymów i stuleji, których widok napawał przerażeniem Uranosa. Pan świata, strwożony lękiem, wrzucił swoje dzieci do czeluści piekieł. Nie uszło to władcy bezkarnie. Sam bowiem został strącony z tronu przez swojego syna, Tytana imieniem Kronos. I nastał czas Tytanów, przez przodków zwany wiekiem srebrnym. Kronos rządził sprawiedliwie, a wszystkie stworzenia pod jego władaniem do pewnego czasu żyły w pokoju. Porządek ten zakłóciła przepowiednia obalonego przez Kronosa ojca. Upadający Uranos wywróżył synowi, że i on skończy podobnie, zrzucony z tronu z niebios przez własne dziecko. Myśl ta nie pozwalała zasnąć nowemu władcy świata i jątrzyła się w nim tak długo, aż wpadł na pomysł, który przyczynił się do jego upadku. Kronos w szaleńczym widzie zaczął połykać własne dzieci i nic nie zmieniły skargi i błagania jego żony Rei. Okrutny Kronosie, płakała bogini, zaklinam cię, nie połykaj swoich dzieci, bądź im ojcem, nie katem. Bądź im ojcem, a mi mężem. Na nic zdał się płacz pięknej Rei, a w brzuchu Kronosa znaleźli się już Hades, Posejdon, Demeter, Hera i Hestia. Dlatego kiedy Reja powiła Zeusa, podsunęła mężowi do połknięcia kamień owinięty w pieluchę.
Młodego boga ukryła zaś w jaskini na wyspie Krecie, gdzie opiekowała się nim koza Amalteja, a nieustannie tańczący szamani zagłuszali jego płacz. Gdy Zeus wyrósł na silnego młodzieńca, jego matka podstępem uwolniła bogów połkniętych przez Kronosa. Rozpoczęła się wielka wojna, którą starożytni nazwali Tytanomachią. Wojnę wygrali młodzi bogowie, którzy podzielili się władzą nad światem. Hadesowi przypadło w udziale królestwo zmarłych, Posejdonowi morza i wszystko, co związane z wodami. Zeus zaś objął zwierzchnictwo nad światem i innymi bogami. Trzem bogom towarzyszyły również trzy boginie. Hestia strzegła domowego ciepła i pokoju. Demeter opiekowała się polami i płodami rolnymi. Hera natomiast w przyszłości została żoną Zeusa. Niedługo cieszyli się młodzi bogowie zwycięstwem, bowiem Gaja, matka wszystkich, nie mogła zapomnieć Zeusowi tego, w jaki sposób rozprawił się z Kronosem. Wysłała na świat gigantów. Widnokrąg ponownie ogarnęły płomienie i gdyby nie pomoc Heraklesa, bogowie, którzy za swoją siedzibę wybrali górę Olimp, nigdy nie odnieśliby zwycięstwa. Kiedy wygrali tę walkę, Gaja jeszcze jeden raz przypomniała o sobie, wydając na świat olbrzymiego smoka Tyfona. Potwór ten tak przeraził bogów, że ci strwożeni uciekli aż na krańce świata. Do walki ze smokiem stanął Zeus, który najpierw raził go swoimi piorunami, a później przygniótł górą Etnę. Góra ta do tej pory wybucha ogniem. Dzieje się tak wtedy, gdy smok daremnie próbuje się wydostać. Po wszystkich trudach bogowie olimpijscy